Właśnie na świeżo jesteśmy, ja też, po kursie Rafała Nieradzika OOBE Intensive. Tutaj w Tarasce, w świetnym miejscu. Kurs trwał 4 dni. Przybliżał nam od strony praktycznej całą metodykę zjawiska, wiele różnych arkan, które Rafał sprawdził na sobie, więc mogliśmy się uczyć od praktyka, pewne rzeczy także wykonywać, począwszy od właściwego oddechu, po właściwe ułożenie ciała, różne techniki OOBE, osiąganie tego w sposób fizyczny, namacalny, typu wyjście z ciała fizycznego, po podróże mentalne, które także kilkukrotnie mogliśmy tutaj wykonać na zajęciach. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony, bardzo zadowolony, gdyż pewne rzeczy, które już wiedziałem, sobie usystematyzowałem. Udało się dwukrotnie wyjść z ciała całkiem w sposób realny, namacalny, ponieważ tutaj, jak już mówiłem, warsztaty trwały 4 dni, mieliśmy 3 noce z pobudką w godzinach porannych, metodą 4+1, wybudzanie, powrót do łóżka i tam odpowiednia technika, która doprowadzała do wyjścia, także na 3 dni 2 wyjścia, całkiem fajne, udane. Także widać, że to jest skuteczne, jest to praktyczne i jest to praktycznie dla każdego. Każdy może się tego nauczyć. W moim przekonaniu jest to bezpieczne. Wystarczy nie bać się. To też był temat poruszony na którymś tam z dniów seminariów Strach i lęk w Płozach, co ze mną. Sposób przeprowadzania wykładów świetny. Piątka z plusem za naturalność dla Rafała, za ciepło, które stwarzał dla wszystkich też moich tutaj współuczestników, a było nas około 20, 20, 22 osoby. Świetna atmosfera, świetne miejsce, dobra kuchnia. Dużo też zabawy, bez żadnego nadęcia, na całkowitym luzie <laughs> i naprawdę na piątkę. Także słuchajcie, nie bójcie się, zróbcie ten pierwszy krok, później następny I cóż, wszystkiego najlepszego ode mnie. Aho.
No tutaj na tych warsztatach ja nie oczekiwałem czegoś takiego, że aha, 3 dni i będę mógł wyjść spoza ciała. Kiedyś pamiętam, że byłem w parku i jak Rafał powiedział, że park to jest takie najwyższe jakby doznanie tego OOBE, no to się zdziwiłem, kurczę, że wyszło mi jakoś spontanicznie, ale w jakiś sposób to doznałem tych wizji, w sensie tych ostrych barw, wiaterka, no, czucie pod stopami trawki, no jak w realu, w takiej rzeczywistości super, super HD. Ale ja cały czas, dla mnie to było za mało. Ja potrzebowałem jakichś dowodów, czegoś więcej, że nie dało mi to spokoju, że to tylko tak. Mieliśmy tutaj takiego pewnego uczestnika, <laughs> który okazał się być takim no, dosyć konkretnym jasnowidzem, bo każdemu jak coś opowiadał o kimś, to się praktycznie w 100% sprawdzało. I też ja czułem, że w poprzednim wcieleniu miałem coś związanego coś z obozem koncentracyjnym. Kiedyś jak byłem, pamiętam, w Treblince, no czułem jakąś taką więź w tym miejscu. Pomimo tego, że Treblinka to jest takim miejscem, w którym nic nie ma, bo tam praktycznie zostało wszystko zburzone, bo Niemcy chcieli się pozbyć dowodów. Ale pomimo tej pustki, ja tak jakby czułem, że ja tam kiedyś byłem. I miałem takie wewnętrzne przekonanie, że znajdowałem się w takim obozie. No i tam ten kolega właśnie tutaj z tych warsztatów podpowiedział, tak, że w ogóle byliśmy braćmi w poprzednim wcieleniu. Zostaliśmy tam zabici. Mówił, że nie jakoś przez komorę, tylko po prostu. I tutaj na zajęciu u Rafała właśnie, kiedy dochodziliśmy do takiego programu, żeby spotkać się z naszym przewodnikiem, czyli ja tam, czy jak kto tam to nazywa. No tak trochę nakierowany tym kolegą, że tutaj ja w poprzednim wcieleniu byłem tym właśnie więźniem. Postanowiłem, że jakoś postaram się odwiedzić swoje poprzednie wcielenie. Dzięki wprowadzeniu przez Rafała do tej fazy, do tego przewoźnika metody, ja tego siebie z przeszłości widziałem, wyciągnąłem go stamtąd i był taki jeden moment, żeby Pokazany mi jakiś dowód na to, że faktycznie to miało miejsce. W momencie, kiedy wyciągałem go z tego obozu, ja tam przez takie... Mój przewoźnik pokazał mi pewne lustro, ja tam się w niego zagłębiłem, zobaczyłem, że jest odbitka więźnia w pasiakach, więc pomyślałem, że o to chyba chodzi o tego jegomościa. Wchodząc w lustro, poczułem też, że drut kolczasty był, pamiętam, też pod wysokim napięciem i jak tam byłem, to ten więzień miał tutaj ranę. Ja w tym momencie poczułem swoje ciało fizyczne, które było w spoczynku, i poczułem też taki lekki ucisk. Znaczy nie bolało tak specjalnie, tylko po prostu jakby ktoś tak lekko palcem wetknął. Jakieś takie poczucie, że on ranę, a ja tutaj. Wyciągnąłem go stamtąd. Też takie charakterystyczne było, że było bardzo lekki, no ale jak to z osobami w obozach koncentracyjnych, no skóra i kości, tak? No, zresztą też nie lepiej wyglądam. W każdym razie w momencie, kiedy go wyciągałem, widziałem, że miał na prawym ręku numer tatuażu o numerze 1144 i że to był ten dowód, ta poszlaka, którą mam szukać. Później miałem taką wizję troszeczkę jakby pokoiku, w którym się jakby znajdowałem, właściwie łazienki i że tam szukać czegoś z tymi numerami. No, stwierdziłem, okej. Podstawienie go do parku tego mojego, tak wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest moje poprzednie wcielenie. Odstawiłem go, zostawiłem go tam pod opieką. Wróciłem do pokoiku, wszedłem do łazienki, wziąłem sobie tam piankę do golenia, tam patrzę, może tam kod kreskowy gdzieś tam będzie. Były cyfry, ale one były w różnych miejscach te porozdzielane. Pasta do zębów to samo. No, ale tak mówię, no to okej, no. No i akurat to był czas przed bodajże obiadem. No i tak jak każdy z nas sobie może tam wziąć różne herbaty, kawy. Jak później policzyłem, było różnych 16 chyba rodzajów herbat do skosztowania. No i tak mówię, którą by sobie tu herbatę brać? Dobra, tą piłem, tą piłem, tą sobie wezmę. I w momencie, kiedy złapałem za pudełko, aha, przecież z tyłu są też numery kodu. Przekręcam i tak mówię, wow, bo pierwsze 4 numery to były właśnie 1144.
Więc mnie po prostu zamurowało. Po pierwsze, że tam było różnych tych herbat do wyboru, do tego, że no akurat taki numer, jaki tam mi się przedstawił, był idealnie z tym. Ja poszukiwałem powodów i dostałem tego, więc więcej na chwilę obecną, jakby mówię, na chwilę obecną mi nie potrzeba. No, nie osiągnąłem OOBE przez wychodzenie z ciała z pozycji, kiedy spałem, ale to też dlatego, że przez to, że udało mi się swój aspekt w jakiś sposób uratować, wyciągnąć, ja cały czas żyję taką tą emocją. Chociaż ten kolega, który ma takie jasne widzenie, mówi: weź, zostaw to już on, że już to niepotrzebne, nie przejmuj się, tam z nim wszystko jest dobrze. I tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie, jak to jest, no. Ja po prostu, jak w momencie, kiedy go odzyskałem, ja po prostu nawet do teraz chce mi się płakać. No, podobno tak jest, ale jestem w stanie w to uwierzyć, bo takiego czegoś <laughs> nigdy nie doświadczyłem, także jeśli chcecie spróbować czegoś podobnego, niekoniecznie może wyjść wam to, co mi, albo może wyjść wam tego, co ja nie osiągnąłem, ale naprawdę każdy, który tu nas był, mówił, że było warto. Naprawdę. Także tyle z mojej strony. Dziękuję.
Cześć. Rafał jest naprawdę dobrym trenerem. Jego wieloletnie doświadczenie pozwoliło mi głębiej spojrzeć na niektóre sprawy, mimo że rozwojem duchowym, jakimiś podróżami interesuję się już przeszło 20 lat, to wciąż odpowiedział mi na wiele pytań. Szczerze powiem, do końca nie zdawałem sobie sprawy, że mogę mieć tak jasne i proste odpowiedzi na pytania, które mnie dręczyły. To na pewno wynika z tego, że wiele przeszedł po tamtej stronie. Tak samo bardzo merytoryczne są te zajęcia, w których uczestniczyłem. Jest masę technik, które jeszcze bardziej ułatwiają intensywniej przeżywać drugą stronę naszej rzeczywistości. Naprawdę ogromna wdzięczność za masę dobrej pracy i tych elementów, które nie były do końca zintegrowane, a że tutaj znalazły swoje drugie puzzle, można powiedzieć.
Polecam naprawdę każdemu, który szuka czegoś głębiej i dalej w sobie, bo ta droga nie ma końca i jakby tutaj na tych warsztatach jeszcze bardziej się o tym człowiek przekonuje. Wiele pokory, wiele przepięknych doświadczeń. Energia grupy na tych zajęciach tak samo oraz atmosfera pozwalają czuć się jak przyjaciel każdego z nich, także cieszę się, że to doświadczenie było w moim życiu i niczego nie żałuję. Ja jeszcze raz dziękuję.